Cmentarz dwóch stron, otoczony zabudowaniami gospodarczymi, założony został w końcu XVIII wieku. W 1978 roku cmentarz uporządkowano. Metalowe ogrodzenie od strony ulicy zdemontowane. Zachowało się ponad 60 nagrobków. Nie widać większych dewastacji. Macewy stoją w regularnych rzędach. Przeważająca większość macew jest podobna do siebie. Są to duże płyty w kształcie wydłużonego prostokąta z wyraźnym naczółkiem zwieńczonym profilowanym gzymsem. Inskrypcje głównie hebrajsko-niemieckie lub z jednej strony macewy hebrajskie, a niemieckie z drugiej. W niemieckim epitafium często pojawia się wiek zmarłego. Jakub Frankfurter zmarł w 1863 w wieku 32 lat. Sal Saliczak zmarł w 1919 roku w wieku 27 lat. Nagrobek z 1927 roku Helenę Lichtwitz z domu Finke. Na tym z 1917 należącym do kupca cytat według psalmu. Strzeż uczciwości, przypatruj się prawości, bo w końcu osiągnie człowiek pomyślność. Na innym zwraca uwagę napis, że zmarły był królewskim radcą sanitarnym.
Symbolika tylko na nielicznych macewach. Liść palmy, korona. Filip Mendelssohn zmarł w 1895 w wieku 69 lat. Max Schlesinger zmarł w 1892. Niech dusze ich związane będą w węzeł życia.